Kochani, jedno szybko, szybkie nagranko jeszcze z Bruce'em. Yy, tym razem będzie musiał się poodzywać. Yy, mit systemów, podziału na systemy cywilne i militarne, że w systemach militarnych to jest kozak, a cywilne to takie śmieci, popłuczyny i to się do niczego nie nadaje, to taka okrojona wersja. Eee, moja opinia skrótowa, jak ktoś chce e, utrzymać się w tym czasie do trzech minut najlepszej oglądalności, ktoś chce szybką pigułkę, yy, to to nagranie potrwa dla niego minutę. To jest ściema, sposób na wyciągnięcie hajsu, zwykły chwyt marketingowy. Dziękuję, do widzenia. A teraz reszta, która chce usłyszeć, jak jest. Eee, zostaje i opowiadamy. Bruce, co ty o tym myślisz?
To samo co ty, bzdura, no.
Bzdura. Dlaczego, dlaczego bzdura?
Jest jeden system.
Dlaczego, dlaczego bzdura? W ogóle podział.
Mili- militarne mają...
Chodzi mi o wersję militarną. Na przykład mamy Krav Magę militarną i cywilną, mamy kombat militarny i cywilny jakiś. Mamy systemę militarną, ta jest świetna, a ta, y, którą widzimy szajsowatą w różnych nagraniach, na przykład Zbyszka, yy, która nie ma nic wspólnego z walką, to jest ta cywilna i w ogóle ściema albo wręcz yy, taka, yy, co, taki wybieg, dywersja psychologiczna, że o, to takie gówno, a potem, a oni tak naprawdę są wszyscy. Też taką wersję słyszałem.
No ogólnie bzdura, no tak jak mówiłeś, chwyt marketingowy przede wszystkim.
Chwyt marketingowy. Dlaczego? Różni się, czym się różnią militarne i bojowe? Wisienką na torcie, wykończeniem.
Z, no, z założeniami.
Tym, że ja przede wszystkim muszę go wyeliminować. Natomiast jak rozpatrzymy sytuację, kiedy go wyeliminuję, że dźgnę go w szyję, jest po walce, jeśli uda mi się go zajść od tyłu, więc jest to likwidacja wartownika, yy, jakimś tam, jest kilka tam na to sposobów, tam, żeby, żeby ograniczyć. Yy, tu też się orientujemy, chociaż nigdy nie wykonywaliśmy tych misji, ale to yy, prosta jest tylko znajomość odruchów, biomechaniki i tak dalej, żeby wypracować yy, protokół postępowania w takiej sytuacji. Yy, sytuacji, kiedy jesteś po tajnemu, gdzieś tam są takie sytuacje, mam znajomych, którzy wykonywali różne takie zadania, że byli tam gdzieś po cywilu, pod przykrywką coś tam robili i mogło, mogło być różnie.
Szybko i cicho.
E, mam znajomego z, yy, co prawda kontakt się gdzieś tam urwał dość dawno, więc miałem znajomego, e, który dla jednego z, był powiedzmy, że funkcjonariuszem pewnego z krajów, który teraz jest jednego z tych, które teraz są nacenzurowanym. Yy, I tam misja taka na przykład, że przemieszali się jakoś tak w chaosie walki z
Przeciwnikiem.
przeciw, przeciwnikiem, był, no, była noc, las, ciemno, mało światła, gwiazd, wszystkiego i się umówili po prostu, że zostawiają sobie plecaki, plecaki i po prostu chodząc macają, jeśli nie ma plecaka, to od razu ten ludzi, którzy, że się odnoszę, odnoszę do, do, do patocelebrytów yy, policyjnych, z całym, z całym szacunkiem dla policji oczywiście, yy, yy, której, której pracę w założeniach będę oczywiście zawsze bardziej niż mniej wspierał. Yy, nie dlatego, że mam brata w psiarni, tylko dlatego, że no, <laughs> osoby, które marzą o tym, żeby zlikwidować policję, bo tak gnębią was, pier, pier, pierwsze by płakały, żeby ktoś coś zrobił i im pomógł. Ojej. E, Także starczyłoby, żeby zniknęli, to byście sama formacja, żeby po prostu zaprzestała pracy na, na parę dni, to zobaczylibyście, co by się działo. E, Więc tam, tam różne poglądy były wyrażone, że tam jesteśmy tam teoretykami i w ogóle co, coś tam, coś tam takiego. E, I zrównują doświadczenie z nacięciami na kolbie. Jak nie masz nacięć na kolbie, to, e, to, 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 to w sumie jesteś tylko teoretykiem. Tylko że ja walczyłem, wygrywałem walki mając obie połamane ręce, a oni strzelali w okna. E, przy treningu bezstrzałowym w swoim mieszkaniu. Na przykład taki, taki psikuta z B Z S. Czyli psikuta w sumie powinienem był powiedzieć. Ach, ten język polski. Yy, tak się kończą zabawy z narzędziami. Tak, można sobie dla wyczucia narzędzia hop porobić, ale takie ryzyko jest zawsze, więc zawsze mówię, nie róbcie tego. A jak chcecie, to dołączcie do cyrku. Albo w domu w zaciszu. Eee, więc to jest niby różnią się tylko tym wykończeniem w systemach cywilnych, w sytuacjach cywilnych, założeniach. Bardzo niewiele będzie sytuacji, które zmuszą mnie, czyli będzie to dla mnie konieczne, bo mówimy o obronie koniecznej, a nie, że samoobrona, bo mnie napadli, to ja się broniłem, więc już mogę zrobić wszystko, jestem automatycznie yy, rozgrzeszony. Nie, tak nie jest. Bo jak już mówiliśmy, jak ktoś się popycha, to odstrzelenie, zastrzelenie go, nie, to nie jest dobre. To nie jest dobre. Eee, skręcenie mu karku trzy razy M D S to też nie jest dobre.
Chyba jakiś deszcz czy coś się przy, przyszykuje, bo tak do końca zamknij tak.
No amen.
No amen. Yy, to też nie jest dobrze. Jest bardzo niewiele sytuacji, ale też trzeba je znać.
Ale są.
Ale są też trzeba je znać, więc już jest duży łącznik z systemem bojowym. Też trzeba wiedzieć, gdzie trafić, jeśli naprawdę muszę w ten sposób zakończyć starcie, tak?
I w systemach militarnych też powinny być sytuacje, gdzie nie muszę go zabijać, bo go potrzebuję.
Jak wiemy, jest rozpoznanie celu. Nie wszystkie misje polegają na likwidacji wszystkiego, co się rusza. Eee, są takie, ale jest bardzo wiele misji stabilizacyjnych, pokojowych, uwalniania zakładników, gdzie muszę wejść, zdecydować, czy to jest ten, czy nie ten. A jeśli się poddaję, to, to tak nie bardzo mogę go zastrzelić.
Prawa człowieka, konwencje, te sprawy.
Ale przede wszystkim no, jest kontakt, jest dochodzenie, jest żandarmeria wojskowa, która niby jest wojskowa, ale jest pod kimś innym, funkcjonuje, więc nie czają się, żeby doładować tam coś, czegoś dogrzebać.
Ale nie jest.
Tak jak wydział wewnętrzny, yy, też się nie pędzlują w tańcu.
Pomimo, że są pod tym samym przełożonym.
I, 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 i to pomimo, że są pod tym samym przełożonym, yy, więc to nie jest tak różowo, to nie jest tak różowo. To nie jest tak różowo. Yy, I teraz, ale najważniejsza rzecz. To, co sprawi w systemie militarnym, czy w militarnej wersji danego systemu, że w ogóle będziecie w stanie wykonać jakieś fajne sobie rzeczy, wejść i tu, i cofnąć, i jeszcze raz, i za obojczyk elegancko, tak? Na przykład, czy wejść sobie hop i hop, tak? Czy cokolwiek innego, czy wejść tu, przekręcić, wyprowadzić. To, co pozwoli wam, no może nie wam, tylko ludziom, którzy pracują w tych takich służbach i tak będą musieli robić, jest tym samym, co pozwoli mi ochronić się przed jego atakiem jakimś tam, może być przed, przed żebyś tak powoli, że ja nie wiedziałem, czy już zacząłeś, jakimś tam atakiem, hop, bach, bach i uciec. To samo. Reakcja na bodziec. Jakie mamy typy reakcji? Prosta, różnicowa, z wyboru, tak? Robi się pod górkę. Yy, praca pod, yy, pod presją, umiejętność działania pod presją, odpowiedni balans, balans, opanowanie własnego ciała. I dopiero jak mam to wszystko, co sprawia, że mogę zrobić to, że ja go po prostu sobie związałem, pchnąłem i odszedłem, albo że mnie zaatakował, Zaatakował mnie, zrobił jakiś tam, tam typowy cep, tam dostałem, zachwiałem się, kleję się do niego, hop, coś tam jakoś tam działam, nagle mnie odepchał, trafił mnie, zaczyna mnie tłuc, ja z... przekierujemy pod ścianę. Ja obrywam zdrowe sęki, już się ledwo trzymam, mnie po prostu masakruje, decyduję się, że po prostu mnie zatłucze, bo jest za wielki, za silny, ja nic nie, ja nie jestem w stanie nic zrobić, tak? Nie jestem w stanie nic zrobić. Wyciągnąłem ten, wyciągnąłem ten nóż, hop. I teraz sytuacja cywilna, na przykład ciach, to go zaboli, przeciąłem mu triceps, tak? I nawet jak tego nie zauważy, to ta ręka jest mało użyteczna, tak? Wróć tu jeszcze raz. Czy tu on mnie uderza, przyjmuję wampirzą gardę tak zwaną, tak? Hop, czyli zakrywam sobie szczękę, głowa jest schowana, będę w nią dostała, ale ryzyko no, nokautu jest znacznie zmniejszone. Hop, dobyłem tego noża i zaczynam raz, dwa, trzy, cztery i teraz na przykład przechodzę, hop, i wychodzę z sytuacji, to te umiejętności, które sprawiają, że byłem w stanie zrobić to, są tymi samymi umiejętnościami, które sprawią, że ja w tej sytuacji hop, hop, hop i nie przegrywam sytuacji, czyli po prostu chcę go dojechać. Czyli taki, celowo robimy taki mocny kontrast w drugą stronę, tak? Lejemy się tutaj, tu, bach, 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 odepchnięcie, nóż, hop, hop, pod obojczyk, ale w tym układzie bym nie wbiłby się za obojczyk, przejechałbym go po, po obojczyku. Trafienie, poprawienie, za kark, zszedł na dół. Czekaj. Zszedł za kark, zszedł na dół. Z nożem na karku, kolano, poprawka, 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 trzy, wraca do góry. Niepotrzebnie się przewróciłeś, no ale poszliśmy z tym. Wraca do góry. Trzy, no, było hop, hop, nie trafiłem, wróciłem, jedna z tętnic została trafiona. Podniósł się do góry, bo z tym bólem, który się ciągnął. Teraz wchodzę za obojczyk, tak? Na przykład wyciągam, przechodzę za plecy, łapię go za głowę, tak? I mam raz, dwa, co jest po tej stronie pod lewą rękę, a po prawej stronie wątroba. Masywny krwotok wewnętrzny. Raz, dwa, trzy. Tutaj jest taki, nie, taki dołek mamy, tam wchodzę. Co tam trafiam? Splot słoneczny, pęcherz, wypruwam, hop. To wszystko. To jest to samo.
To jest to samo. Kontrola swojego ciała, z której wyniknie umiejętność kontroli jego ciała i dojście do tej sytuacji. Więc różnica jest tylko taka, czego użyjecie na samym końcu. Cała reszta jest dokładnie taka sama. Taka sama. Jeśli ktoś wam mówi inaczej, to kłamie, bo chce wyciągnąć z was kasę i lansować się na mistrza galaktyki i okolic. Więc to są bójdy. Jak opanujecie, opanujecie cywilny system, pod warunkiem, że był dobry, większość jest bzdurna, tak samo militarnych, większość, nie wszystkie, większość. Jak opanujecie system cywilny i na to nałożycie te wykończenia, będziecie milion razy lepsi niż chłop, który od razu trenuje zabijanie w spojrzeniu. Death face, kill, nie kill face, prze, przepraszam, Master Ken, kill face. Tak? Będziecie milion razy lepsi. Tak naprawdę, co jest taką, takie e, paradoksalne, e, dajcie mi dowolnego grapplera, zapaśnika, judokę, Brazylii, czy tego jiu-jitteiro z brazylijskiego jiu-jitsu, tak? Tylko nie tych, co się tam na tyłkach szurają, e, czyli, czyli tych, którzy też umią zapasy. Dajcie mi jego, nie wiem, na tydzień, z każdego z nich zrobię yy, sto razy lepszego mistrza walki bronią białą, a zwłaszcza nożem, zwłaszcza nożem, ograniczmy się może do noża, bo taki mamy temat, powiedzmy, nagrania, yy, niż wszyscy mistrzowie razem wzięci ze mną włącznie. Ze mną włącznie. Tak jest. To takie trochę niepochlebne i trochę lipne, nie?
Umiejętność nauczenia czegoś takiego świadczy o wysokości poziomu nauczania.
No to, to swoją drogą, ale oni mają tak fenomenalną, fenomenalną podbudowę tego, co jest konieczne, by użyć tego, że użycie tylko tego to jest po prostu tu, chwila i oni to mają. I oni to mają. Oni to mają. Bardzo prosty przykład, powiem Wam, Zbigniew Tyszka, Zybiś, serdecznie pozdrawiam. Trenowaliśmy razem jedno szkolenie wspólne, przygotowaliśmy, trochę liznął tam tematów nożowych gdzieś tam ode mnie. Kurde, kontrola, nie mogłem go zadźgać. No trochę przesadzam, troszkę przesadzam, ale kontrola przejścia to wszystko fenomenalne, fenomenalnie po prostu i w, o, na jego poziomie kilk, nie wiem, trzy wskazówki mu dałem, trzy wskazówki i to w dziesięć piętnaście minut już był w tym temacie samym techniczno-taktycznym, oczywiście, lepszy ode mnie, że nie wspomnę o tych wszystkich tych tam mistrzach razem wziętych. Takie są realia. Takie są realia, taka jest system, różnica między systemem cywilnym a militarnym, bojowym. To jest bzdura. To jest bzdura. A tej, tą różnicę możecie nadrobić szybko. Każdy wie, że jak dźgnę go tutaj, to będzie miał bardzo niefajnie, a jak przetnę go tu, to to ujdzie. Jak przetnę go tu, to to ujdzie, tak? Ale jak przetnę go tu, to jest lipa. Jak przetnę go tu, to jest lipa. To wie każdy. Tu nie trzeba szkolenia bojowego w jednostkach specjalnych. Nie trzeba. To tyle w temacie. To tyle w temacie. Dobry temat na nagranie. Wróciliśmy z Bruce'em. Bruce, czy coś chcesz dodać? Jakiś przykład z życia? Czy czegoś tam się nie rozwijasz? Też się nie rozwijam. Ostatnio się pojawił temat, bo odkąd ty zacząłeś z zimą robić, przypominam, zimą już nie pracuję z, z pewnych tam powodów. Odkąd z nim to nagle ekspertem jesteś, lansujesz na eksperta od interwencji użycia broni. To, że ja wcześniej o czymś nie mówiłem, nie poruszałem tego kana- na kanale, to nie znaczy, że tego nie robiłem. Yy, pewnych ludzi, których szkole, szkoliłem, organizacje, nie mówię o tym, bo uważam, że nie powinno się o tym mówić. Yy, natomiast mogę mówić, że na przykład prowadziłem yy, moduł taktyk, technik interwencji na kursach dla kwalifikowanych pra-, prac-, pracowników ochrony, czy wcześniej to było na licencję, na licencję.
No.
Na bramkach takich interwencji policyjnych, to ja jednego wieczora to miałem tyle, co taki dość zapracowany funkcjonariusz, kurde,
W większym mieście.
w większym mieście w tydzień. Tak bym sobie chyba strzelił. Były takie wieczory, no może przesadzam, może nie, były takie wieczory, że naprawdę co chwilę coś. Jeszcze zależy w towarzystwo, jakich innych ochroniarzy trafiłem, jaki to był typ lokalu, yy, czy ja byłem tam na początku, jaki miałem na to wpływ, czy ja mogłem wszystko poustawiać i hulało. Jak miałem czas, mogłem wszystko poustawiać po swojemu. W lokalu, który miał opinię najgorszego w mieście, byłem sam i był pełen spokój. Zdarzały się tam jakieś tam drobiazgi gdzieś tam, yy, ale generalnie był pełen spokój, stał się najspokojniejszym lokalem. Byłem sam. Byłem sam. Jak zniknąłem, siekiery, maczety, krew, policja, karetki, wszystko. Jeden dzień, jeden dzień mnie nie było.
Eee, więc może przesadzam, może nie przesadzam, natomiast
No to wszystko zależy.
wszystko zależy, natomiast temat znam i temat znam od, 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 od bardzo dawna.
<laughs>
To, że na kanale się to poruszyło w jakimś tam yy, ciągu, to tylko dlatego, że czymś, coś tam chciałem poruszyć wcześniej, bo mi to leżało na sercu. Dlaczego karate mi leżało na sercu? Bo rżnęli nas, ten się lansowali na tych, więc tu chcieliśmy po prostu ruszyć temat, rozwiać parę rzeczy, przekazać sporo wiedzy, to nam leżało na sercu mi i od tego się, od tego się zaczęło. Natomiast jeśli ktoś myśli, że ja od urodzenia się nie wysrałem, bo na YouTubie w, na, w żadnego nagrania nie mam z toalety, no to, to podpowiem, myli się. Myli się.
I to mocno.
I to dość, dość mocno, dość mocno, bo to taka dość aktywna strona mojej fizjologii. W każdym razie, w każdym razie to było podsumowanie. Dziękujemy, yy, dziękujemy Bruce'owi, także yy, wie co robi, wie nad czym pracowaliśmy i pracowaliśmy nad tym wcześniej, jak wstąpił do służby. Yy,
Jest mi łatwiej po prostu, no. Nie oszukuj, nie oszukujmy się.
bardzo łatwiej, bardzo łatwiej, dużo łatwiej.
Bardzo łatwiej. Dużo bardzo łatwiej.
Ba- dużo bardzo łatwiej. Jest mu dużo bardzo łatwiej. Jest mu dużo bardzo łatwiej, tak. Jest też proszony, to mogę powiedzieć?
A ja nie wiem.
Gdzieś tam.
No, możesz.
Gdzieś tam też jest proszony o przedstawianie swoich tez, koncepcji, tego co razem wypracowaliśmy oczywiście, bo tam to jest jego. Tak duża część tego, co ja mówię, jest jego, więc nie rozgraniczamy. To jest tak ten, co to był ten Daddy Cool, to kto to nagrywał? Ten zespół. Rozpadli się i każdy, bo nie, rozpadli się i każdy ma prawa do wszystkiego.
Bo nie.
Jedni i drudzy mogą śpiewać Daddy Cool, jedni i drudzy są pełnym Boney M, pomimo tego, że są tylko kawałkiem, nie? Także tu wygląda ta sy- sytuacja tak, tak samo, tylko my się nie rozpadliśmy. Jest, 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 jest proszony, a jest co? Jest z dupy, jest znikąd tak jak ja. Czy aby na pewno? A może jesteśmy jak Steven Seagal w dwóch osobach, który został objęty.
Jeden gruby, drugi chudy.
Tak, <laughs> razem łączymy się w Stevena Seagala, który podobno wykonywał tajne zlecenia dla pewnych służb i kariera filmowa to jego przykrywka gdzieś tam się stała, czy coś tam. Może tak być, a może nie być, nie wiem. Jak zwykle pieprzymy głupoty. Yy, bo ja jeszcze dzisiaj nie piłem, a bez drinka jestem antytrzeźwy i, i, i gadam głupoty. Ja po dwóch drinkach jestem taki jak przeciętna osoba na trzeźwo.
Może dlatego jestem cały czas zdenerwowany i wszystkich nienawidzę. Tyle w temacie. Rośnijcie w siłę, bawcie się dobrze. Kurczę, bo do nagrania wyciągnąłem, patrzcie, i taka zajebka też się może zdarzyć na ulicy i co wtedy? I trzeba sobie z tym jakoś poradzić i przejąłem i teraz, oj, przypadkiem zaciąłem brata. Nagranie trzynaście milionów wyświetleń. Eee, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. To, to, nie, nie, nie. To jest niemożliwe. Nie. Eee, ja z moją kontrolą, z moim... Re- A! Żarcik majówkowy. Eee, dystance breakery, model drugi, wersja pierwsza, każdy z indywidualnym y, numerem, oznaczeniem. Ten jest zero zero zero. Zgadnijcie dlaczego, bo jest mój. Jak jest zero zero zero, to mam licencję na kurde wszystko. Tak. Yy, także James Bond to tam herbatę akurat nam parzy. Możecie, Stal Sleipner, możecie poczytać, przypięty post na Facebooku, lajkujemy Instagrama, Facebooka yy, i tutaj też rozsyłamy dwadzieścia dwie minuty. Jeszcze raz, rośnijcie w siłę i to jest.
Bawcie się dobrze.